Nawet nie wiesz, co ja będę miał. Ja mam wizję, to jest początek.
Reszta niech każdy robi po swojemu.
To jajko będzie tyle warte, ile ta cała galeria.
Jajko od małpy.
Tak, to jest małpie jajo.
Ja średnio zacząłem, ale ważne jak kończę.
Ja już powiedziałem, że Picasso dopiero po śmierci został doceniony, dlatego ja też na pewno zostanę, proszę się nie śmiać.
Dzieło sztuki.
Ja mogę sobie zielone farby pożyczyć od was? Jednego pędzelka.
Dziękuję. Tylko ja zrobiłem trzy kreski i dalej nie mam pomysłu.
Powstaje.
Dobra, jedną mamy.
Madzia mi wymyśliła, że musi być pół żółte, pół czerwone. No.
Jak ty chcesz to zrobić?
No człowieku, ja jestem jak MacGyver.
Taka, co miał autor na myśli?
Nie wiem. No tu, jedziemy po nim. Zobaczymy. No i fa, to jest piękne dzieło sztuki to wyjdzie, widzisz?
To nie będzie mecz przyjaźni. Niebieski. Aj.
To jest coś, coś nowego dla mnie, bo ostatni raz malowałem jajka, jak miałem osiem lat. Marek i Wołka.